Siema mordeczki. Dzisiaj gramy Forgend Fantasy. Kolejny live'ik. Prana. Dobrze. Wszystko ładnie zaczęte. Hmm, mamy dobra live z moją mordą, niech będzie. Elo. Elo, elo. O, climb, zajebiście. Siema, siema, mordy. O, dziękuję za łapkę w górę. Zostawcie łapę w górę i suba z dzwonem. Czekajcie, tą kamerkę muszę gdzieś przesunąć. O, shop. Coś pewnie za darmo. Czekajcie, jeden komentarz. Siemanko. No siema, Ziolix, mordeczko. Także widzisz, pierwszy live z kamerą. X D. O, climb, golden chest. Ja w ogóle naprawdę, ja ani razu nie zaglądałam do tej giery. Ani razu. Od tego live'a. Więc sorry, że będzie tu troszkę może zasłaniać. Ale no ja muszę, o, palcem tu wszystko zbierać. Hech. O dwie osoby pozdrawiam, łapka w górę, komentarz. E, dobra, coś słabego tutaj. Czy mama. O, dwie łapki w górę, serdecznie dziękuję. No, a, ciekawe, co tam znowu za gówienko. No i teraz musi się dowoloadingować jakby. Dobra, no, jak na razie jeden komentarz. Dobra, mordy, wywalone w to. I am noob. Dwa komentarze już czytam. Tak jest, synek. O, dziękuję, dziękuję. E, łapka w górę, przypominam, łapencja w górę. Pa, pa, pam. Dobra, zatrzymaj to, gościu. Kurde, no i jak to się zatrzymuje to? O, chyba tak. Chyba to będzie się pobierało, a my robimy sobie misję. Mm? Dobra, za jakiś czas znowu pokażę mordeczkę. Jak na razie chowam. O. Dzięki H W D, H W D. H W D P.
Sforza masz dobre. No dobra, odczep się na koski, nie twój interes, gościu. Zaraz dostaniesz tu pęcki. Mm. Chwila, hmm. Dobra, jakiś, jakieś e, lamuski tutaj chcą mnie podjechać, zaraz ich wyjaśnię. Chodźcie, no chodźcie typy, no. Jesteście ani na łeb w tej chwili. O macie, macie heady. Patrzcie mordy. Zaraz i wam wyjaśnię wam. Sorry, że będą małe, takie troszkę słabiutkie F P S-y na live, ale się, się postaram, żeby piękniutko. Sztosik. Jedno to complete o, bo tutaj fan, fan, fantasy, jakoś tak się ta giera nazywa. Ona miała niedawno swoją premierę i tak w ogóle ona jest offline. Prowadził, a to git git, mordo. Dobra. Mm. Cyber. Mhm. Czy jakiś twardy gościu tutaj. Dobra, dobra, prowadził, ty mi tu nie spamuj mordo teraz. Macie w tej chwili bęcki. Bossa się pokona i to na easy. Czyli taki nie do końca. Ej, ty mi zaraz gorol umrze. Gościu. Jeszcze tego mi tylko brakuje. Dawaj, healuj. Jeszcze ode mnie zginął. No i zarąbiście. Mission complete i next. Przyda mi się bardziej chyba Undertowna. A confirm. Chlate. Mhm, fajnie. Chcę. Quest tak w ogóle. Heroes. Unlocked. Ty nowe Heroes mordy na live'ie. A, to jakiś stary dziad. Hmm, ale dobra, to drużynie się przyda. W tej chwili otrzymuję itemsy. Stał się kamonem, fajnie. Skillsy nowe, aha.
Aha, Xpik. Ej, niech napisze ktoś, czy ktoś tam jest na lewiku. Niech ktoś napisze. Troszkę nie wiem, nie? Bo gdybym wyszedł i wszedł na ety i to zobaczył, to... No bero. Gramy w Brawla. Daj sobie w górę łapeczkę, please. Wow. Dziwny naprawdę. To za rozegrane gierki. Wow, bohaterów to jest naprawdę niemiara. O, ten jest na przykład e, Terberg. Wow, fajniutki. Widać, że silny. O, fajny jeszcze jest ten gościu. Taki można powiedzieć coś ala Predator trochę, nie? A wiecie co to Predator. O, jaki o... On mi się szczerze najbardziej podoba, on jest bardzo ładny. Naprawdę, widać, że tu dużo starań było. O, to też jest fajna, ładniutka, ładniutka. To jest, ta gra jest lepsza od Fortnite'a, mordy. O, to jest takie creepy szczerze i to ostro. Mocno creepy, powiem. O, tu jest jakiś gościu. On wie, że to jest dobry i silny. O, tutaj kole. O, tu jestem właśnie do kupienia. Free game. Fin game. Jakoś tak. Ten też jest nawet taki nie najgorszy, można powiedzieć. Dobra, ale my się nie mamy tu podniecać, tylko mamy tu grać. I to szybciutko. M V P. Dobra, ten gość niech. To było kamera mi się nie chce odpalić X D. Easy, easy. No ej, przecież go zrobiłem, nie? Chyba. Dobra, go na końcową rundę wykorzystam tego ulcika. Elita niby jakaś.
Feel a fake. Albo tutaj użyjmy, bo tu, bo tu mamy niezłą zadymę. O, myk, myk, myk. Zaraz pokonamy tego. Dobra. Easy. Tutaj już nie jest tak easy w sumie, bo tutaj mamy takich ciężkie, takie ciężkie typy do pokonania. Ojeju. Ty, patrzcie, jakie koksu. Dawać. Prościutko ode mnie. Dostał headshota. No wchodzić na tego live'a, wchodzić, po to ja go zrobiłem. Feel. Wow, dziewiąty level mojej drużyny, fajnie. Fajnie, fajnie. Hmm. O, ten gościu. What? Prawie dziewiąty level wyekspiony. Ten gościu jest. Gwoździki? Mission. O, go battle. Play. Hmm. Ma drużyna V S czyjaś. Złapało. O, jakiś słabego typka złapało. Akurat bossa pokonałem, to widać, że bossa nie został, nie został pokonany ten boss. Hmm. Mam przewagę dwóch żołnierzy. Mm, bum, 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 bum. Dobra, schowam rejofona. Hech. Ten live już trwa dwanaście minut. Ty, gościu majnu. Mam troszkę słabiutki internet. Slow internet. Ale dobra, jest git. Żyjemy.
Na słabym internecie wzięliśmy ich, pokonaliśmy. I pięknie. Wow! Pierwsza skrzynka za zabicie. P V P. Moje pierwsze P V P. Ty jaka postać? Ty postać mi dropnęła, gościu. I to jest dobra postać, bo Kaldet y, Torha, Started Blade'a. Y, ta postać ma Paint Shoty. Painted Shoty, przepraszam. Spike. O, w dupę. I jeszcze darmowy cześcik tutaj. <laughs> Gościu. Najlepszy chyba life ever. Już trzy, dwie, trzy postacie mam lupnięte. Questik, o, elegancko. Czyli taki można powiedzieć. Kurde, szkoda. Hmm. Jeszcze cześcik jeden na pożegnanie. Malutki. P, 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 p. Aha, wychodzi się tędy. No, także to na tyle z tego live'a, mordy. Yy, siemaneczko.